Bardzo serdecznie witamy na uroczystej inauguracji nowego roku akademickiego w Wojskowym Instytucie Medycznym, Państwowym Instytucie Badawczym. Witają Państwa
Pułkownik dr Jarosław Kowal.
i Małgorzata Złotkowska.
Jest nam niezmiernie miło poprowadzić tę uroczystość, która jest wielkim świętem naszego instytutu i okazją do spotkania się z Państwem.
Bardzo serdecznie proszę o zabranie głosu generała broni profesora doktora habilitowanego nauk medycznych Grzegorza Gieleraka, dyrektora Instytutu.
Szanowni Państwo, drodzy zebrani, drodzy goście, witam serdecznie w Wojskowym Instytucie Medycznym z okazji inauguracji roku akademickiego 2023/2024. Pozwólcie Państwo, że w pierwszej kolejności przywitam naszych wspaniałych gości, osoby, które uświetliły swoją obecnością naszą dzisiejszą uroczystość. W pierwszej kolejności witam przedstawiciela prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana szefa Kancelarii Prezydenta RP, panią minister Grażynę Ignaczak-Bandych. Witam serdecznie przedstawiciela szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, zastępcę szefa sztabu, pana generała dywizji doktora Karola Dymanowskiego. Jest z nami również główny inspektor sanitarny, pan minister Krzysztof Saczka. Dzień dobry, panie ministrze. Witam serdecznie dyrektora Mazowieckiego Oddziału Wojewódzkiego Narodowego Funduszu Zdrowia, pana Zbigniewa Tereka. Pozostając przy płatniku, witam również dyrektora Departamentu do Spraw Służb Mundurowych Narodowego Funduszu Zdrowia, pana doktora Arkadiusza Kosowskiego. Witam serdecznie przedstawiciela naszego organu nadzorującego, zastępcę dyrektora Departamentu Wojskowej Służby Zdrowia, pana pułkownika Mariusza Świderskiego. Witam serdecznie przybyłych na naszą uroczystość przedstawicieli władzy uczelni na czele z rektorem Uniwersytetu Warszawskiego, panem profesorem Alojzym Zbigniewem Nowakiem. Jest z nami również rektor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, pan ksiądz profesor Ryszard Czekalski.
Witam serdecznie dyrektora Inspektoratu Służby Kontrwywiadu Wojskowego, pana pułkownika Marka Januszewskiego. Jest z nami również, witam zastępca szefa Służby Wywiadu Wojskowego, pan pułkownik Krzysztof Banaszek. Witam serdecznie dyrektorów instytutów, pana profesora Łukasza Szumowskiego, dyrektora Narodowego Instytutu Onkologii. Witam serdecznie dyrektora Wojskowego Instytutu Medycyny Lotniczej, panią pułkownik dr Alicję Trofimiuk. Witam serdecznie prezesa zarządu Fundacji Orlen, panią Katarzynę Różycką. Jest z nami również reprezentant biskupa polowego Wojska Polskiego, pan ksiądz podpułkownik, ksiądz pułkownik Robert Dębiński. Witam serdecznie wszystkie zgromadzone osoby. Witam serdecznie pracowników Wojskowego Instytutu Medycznego, przedstawicieli samorządów funkcjonujących w naszym instytucie, członków Rady Naukowej, całą społeczność Instytutu. Witam serdecznie Państwa na dzisiejszej uroczystości. Kończąc powitanie, chciałbym jednocześnie powitać również na zakończenie człowieka, który przemówi z kolei na koniec. Człowieka, który jest na pewno w większości, jeśli nie wszystkim Państwu znany, który wprowadzi nas na pewno w bardzo dobrą atmosferę czegoś, czego wszystkiego nam dziś w tych niespokojnych czasach potrzeba. Witam serdecznie redaktora, pisarza, dziennikarza, pana Rafała Ziemkiewicza, który wygłosi dzisiejszy wykład inauguracyjny. Już z tego miejsca, panie redaktorze, dziękuję serdecznie za to, że przyjął pan zaproszenie i podzieli się z nami swoją perspektywą widzenia niełatwej rzeczywistości, w jakiej przyszło nam żyć. Drodzy Państwo, właśnie nawiązując do tej niełatwej rzeczywistości, pozwolę sobie, długo myślałem nad tym, w jaki sposób przemówić, w jaki sposób przekazać informacje, to co chciałbym, to czym chciałbym się też z Państwem podzielić. Stwierdziłem, że może dobrym pomysłem byłoby, aby zbudować cały ten przekaz wokół kilku myśli takich, które w mojej ocenie akurat pasują doskonale do czasów, w jakich żyjemy. Wybrałem nie przypadkiem pisarzy, noblistów, ale wybrałem też teoretyków wojny. I od jednego z nich, tego, który chyba najczęściej jest cytowany, jeśli chodzi o Strategię wojskową pruskiego generała Karla von Clausewitza dzisiejsze swoje wystąpienie rozpoczął. Otóż Clausewitz, autor, przypomnę, wiekopomnego dzieła o wojnie, które ukazało się w roku 1830, około 1830, pisał między innymi: wojna nie należy do dziedziny sztuki lub nauki, lecz do zjawisk życia społecznego. Lepiej da się ona porównać do handlu, który również jest konfliktem ludzkich interesów i skłonności. Ma co prawda swoją gramatykę, ale nie ma własnej logiki, własnego sposobu prawidłowego myślenia. Nie można jej nigdy oddzielić od polityki, a jeśli to się przydarzy, zrywają się wszelkie powiązania i powstaje rzecz bezmyślna i bezideowa. Także doskonale oddaje to czasy, w jakich żyjemy, czym jest wojna, jaką rolę odgrywają też w tym wszystkim siły zbrojne. Doświadczamy tego wszystkiego między innymi właśnie na okoliczność toczącej się za naszą wschodnią granicą wojny. I refleksje, informacje, jakie stamtąd do nas docierają, jasno wskazują, że sukces w ochronie zdrowia i życia na polu walki, ale również w każdym obszarze życia społecznego państwa, na terenie którego toczy się konflikt zbrojny, może zapewnić jedynie służba medyczna ściśle zorientowana na zabezpieczenie specyficznych, podkreślam, specyficznych potrzeb, tak społecznych, jak i również oczywiście potrzeb sił zbrojnych. To jest wyzwanie, które stoi przed każdym państwem, które poważnie myśli o zabezpieczeniu swoich interesów, o bezpieczeństwie swojego państwa, narodu, o utrzymaniu, zachowaniu tego, co jest tak naprawdę najcenniejsze, o zdrowej tkance narodowej. I nie da się tego zrobić, o czym mówimy tutaj między innymi z przedstawicielem szefa sztabu i szef sztabu bardzo wiele na ten temat mówi, nie da się tego zrobić wysiłkiem wyłącznie sił zbrojnych. Jesteśmy dumni z tego, że Polacy pokładają w nas nadzieję, że jesteśmy gotowi, bo jesteśmy gotowi do tego, żeby bronić państwa, ale musimy mieć świadomość, że obrona państwa jest obowiązkiem, tak jak mówi to konstytucja, obowiązkiem każdego obywatela Rzeczypospolitej Polskiej i nie inaczej jest w kwestii ochrony zdrowia. Jest to wysiłek zarówno obszaru cywilnego, jak i wojskowego. Służba zdrowia jest jedna. Nie ma służby wojskowej i cywilnej. Ten podział może jest dobry na czas pokoju, ale w warunkach realnego zagrożenia, kryzysu i wojny tak naprawdę oba te organizmy muszą działać wspólnie. W nomenklaturze natowskiej używamy określenia kolokacji, współdziałania tych obszarów i dobrze by było, i państwo, bezpieczne państwo musi dysponować zdolnością wykorzystania wszystkich zasobów, jakie znajdują się w obszarze właśnie tego systemu ochrony zdrowia.
Clausewitz pisał również, że wojna jest próbą sił moralnych i fizycznych za pośrednictwem tych ostatnich. Proszę zwrócić uwagę. Próbą sił moralnych i fizycznych, ale za pośrednictwem tych ostatnich, tych fizycznych. Dlatego zabiegając o pokój, słynna maksyma łacińska, zabiegasz o pokój, szykuj się do wojny. Jeżeli zabiegamy o pokój, to należy prowadzić dojrzałą, perspektywiczną i spójną politykę we wszystkich domenach, które choćby teoretycznie mogą się stać obszarami oddziaływań kinetycznych i niekinetycznych przeciwnika, skądkolwiek on będzie pochodził i kiedykolwiek zdecyduje się użyć przeciwko nam swojej siły. Ograniczając właśnie w ten sposób negatywne skutki dla społeczeństwa, państwa, dla tego, co jest w tym państwie najcenniejsze, jego stabilności politycznej, gospodarczej, zdolności do obrony, własnych ambicji, dążeń, własnych interesów. Czesław Miłosz, wielki polski noblista, pisał: lawina bieg od tego zmienia, po jakich toczy się kamieniach. I tu przechodzę do kolejnego elementu, oczywiście będąc cały czas w nurcie systemu ochrony zdrowia, że tak naprawdę z dzisiejszej perspektywy nadzieja na poprawę bezpieczeństwa państwa w obszarze zdrowia i opieki znajduje się dziś w obszarze nowoczesnego, profesjonalnego zarządzania kapitałem ludzkim. A zatem logiczna, spójna ścieżka kariery medyka wojskowego czy medyka cywilnego powinna być wypadkową jego osobistych dążeń, ale z drugiej strony również potrzeb państwa, potrzeb sił zbrojnych. Rozwijanych w toku szkolenia fachowego realizowanego na potrzeby właśnie tej obronności. Dlaczego? Dlatego, że dopiero dobrze wykształcony, odpowiednio zmotywowany przynależnością do zespołu profesjonalistów medyk, czy to będzie lekarz, pielęgniarka, czy ratownik medyczny, są oczekiwanym przez siły zbrojne walorem, o który w dalszej służbie zabiegać powinien choćby resort obrony narodowej. I w toku toczącej się dziś dyskusji na temat tego, jakich kadr właśnie potrzebują siły zbrojne, jako medycy niezmiennie dlatego też stoimy na stanowisku, że lepiej wyszkolić jednego sprawnego profesjonalistę niż 10 jednorazowych bohaterów. Dlatego też z wielką nadzieją, ale też i determinacją wyrażaną w podejmowanych inicjatywach patrzymy na nawiązaną współpracę w zakresie kształcenia kadr medycznych właśnie z Uniwersytetem Warszawskim.
To nie tylko powrót do naszych korzeni. Przypomnę, w roku 2002 Wojskowy Instytut Medyczny przejął tradycję Szpitala Ujazdowskiego. Szpitala, który w ramach tak zwanego Centrum Wyszkolenia Sanitarnego prowadził kształcenie lekarzy wojskowych na potrzeby Sił Zbrojnych II Rzeczpospolitej. Ci lekarze odbywali kształcenie na bazie Wydziału Medycznego właśnie Uniwersytetu Warszawskiego. A zatem wracamy do naszej tradycji, do naszych tradycji, do korzeni, z których wyrośliśmy II Rzeczypospolitej, ale jest to także, bo myślimy o przyszłości, zwrot ku przyszłości i związany z nią wyzwaniami mierzonymi poziomem rozwoju obszarów biotechnologii, farmacji, współpracy w obszarach różnego rodzaju modelowania matematycznego, nowoczesnych systemów informatycznych, wszystkiego tego, co wyznacza postęp w dzisiejszej medycynie. Uważamy, że to połączenie sił, tych zdolności, praktycznej umiejętności, praktycznej medycyny praktykowanej, realizowanej tu na bazie naszego instytutu oraz tego potencjału badawczego i możliwości, które posiada Uniwersytet Warszawski, największy, najlepszy uniwersytet w Polsce, stwarza niepowtarzalne warunki do tego, abyśmy wyznaczyli nowy trend, nową ścieżkę, która zażegna kryzys kadrowy nie tylko w siłach zbrojnych. Chcemy oczywiście kształcić na potrzeby szeroko rozumianego rynku zdrowia, ale chcemy kształcić ludzi, którzy będą przygotowani do tego, aby w każdych warunkach, jeżeli będzie taka potrzeba, odpowiedzieć swoją wiedzą i umiejętnościami na zagrożenia wynikające z czasu kryzysu, również z czasu wojny. Johann Wolfgang Goethe powiedział: niewielu wystarcza wyobraźni, by pojąć rzeczywistość. Jednak tu przechodzę do dalszych naszych wyzwań, celów. Jednak naszym najważniejszym celem i wyzwaniem, przed którym dziś stoimy, jest instytucjonalizacja Wojskowego Instytutu Medycznego jako podmiotu Wojskowej Służby Zdrowia. Z tego miejsca chciałbym, tu zwracam się do pana generała, jako przedstawiciela pierwszego żołnierza Rzeczypospolitej Polskiej, chciałbym dobitnie powiedzieć, że jesteśmy gotowi. W pełni jesteśmy gotowi do przejęcia współodpowiedzialności za realizację ważnych zadań obszaru zdrowia, jakich pilnie potrzebują dziś siły zbrojne. Nasze kompetencje dydaktyczne, naukowe, medyczne, obszaru zdrowia publicznego i profilaktyki, podobnie jak i doświadczenia i te również realne osiągane w dziedzinie informatycznych systemów wspomagania decyzji terapeutycznych, diagnostycznych są dziś do wykorzystania, w pełni do wykorzystania zarówno dla wojska, jak i dla szeroko rozumianego systemu ochrony zdrowia.
Z całą satysfakcją, z pełną satysfakcją mogę powiedzieć, że jeszcze nigdy w prawie 60-letniej historii szpital przy Szaserów nie był tak silny ofertą swoich usług medycznych, ani możliwości zarówno obszaru diagnostyki, terapii, ale też i możliwości kształcenia i doskonalenia kadr medycznych. To jest niejako osią, wokół której te tematy są osią, wokół której budujemy przyszłość naszego szpitala, jednocześnie odpowiadając na wyzwania rynku ochrony zdrowia w Polsce, w tym również potrzeby sił zbrojnych. To wielka satysfakcja dla nas, że nasz głos, nasze podejmowane tu decyzje, sugestie są słyszane, słuchane, a też i czasem w praktyce stosowane, w praktyce organizacji systemu ochrony zdrowia całego kraju. To wielka satysfakcja mieć możliwość, realny wpływ na to, co dzieje się w tym systemie, co dzieje się dobrego w tym systemie. Drodzy Państwo, Wojskowy Instytut Medyczny na przestrzeni lat zmienia się. To, co do tej pory osiągnęliśmy jako instytucja, przede wszystkim jako społeczność, bo instytucja to są przede wszystkim właśnie ludzie, nie byłoby możliwe bez czynnego udziału najważniejszego ogniwa, a zatem twórców wiedzy, nauki, wspaniałych lekarzy, pielęgniarek, personelu pomocniczego. Generalnie rzecz ujmując, wszystkich, podkreślam, wszystkich Państwa, członków Rady Naukowej, organizacji samorządowych, pracowników Instytutu, którzy od lat realizujecie wizję nowoczesnego podmiotu medycznego, nowoczesnego instytutu badawczego w naszym kraju. W nowym roku akademickim zatem życzę Państwu, życzę nam wszystkim, aby był dla każdego inspirujący, twórczy, nacechowany poczuciem uczestnictwa nie tylko w ciekawym, ale także wartościowym projekcie aktywności zawodowej. Życzę sukcesów, skuteczności w działaniu, szczęścia osobistego, no i tego, czego wszystkim nam bardzo trzeba, a mianowicie optymizmu na co dzień. Dziękuję bardzo.